Paweł, jeszcze trochę do meczu Polaków ze Stanami Zjednoczonymi. Jesteśmy już po meczu Serbia-Włochy. Serbowie bez żadnych problemów wygrali z Włochami, którzy mieli wielkie problemy z graniem. Czy możemy liczyć na to, że Amerykanie znowu zagrają tak jak na przykład Włosi ze swojej grupy i Polacy 3 sety i prysznic?
To oczywiście jest dla nas marzenie, żeby nasi gładko wygrali, ale obserwując drużynę amerykańską widać, że tak idzie do góry, łapią tą formę z Ligi Światowej. No ja mam nadzieję jednak, że jakby ta nasza gra się potwierdzi, dzisiaj wygramy za 3 punkty.
Za 3 punkty, ale 3-0, czy jakaś walka będzie?
To już nie ma znaczenia, nawet secik stracony, dzisiejsze ewentualne zwycięstwo jutro z Włochami rozbitymi w ogóle, to ta drużyna włoska to nie grają jak Włosi, w ogóle tam jakaś katastrofa się wydarzyła w tej drużynie. Już zapewni nam tą pierwszą trójkę i byśmy byli spokojni o mecze z bardzo groźnym Iranem i ze zdeterminowaną Francją. Liczę bardzo mocno na dzisiaj na, może nie na pakiet punktów, ale te dwa, czyli po tiebreaku to już będzie dobry wynik. Jutro wygrana z Włochami i jesteśmy w domu, jak to się mówi.
No to z ręką na sercu przed turniejem spodziewałeś się, że to może pójść w taki sposób, że po pierwszej fazie komplet punktów i być może już po dwóch meczach będzie awans, nie wiemy tego, ale tak się może stać.
Na to liczyliśmy, no widzieliśmy jak wypadły drugi grupy.
No dobra, liczyliśmy, ale przewidywałeś, że tak będzie, czy gdzieś tam troszkę sceptycznie?
No na pewno nie tak gładko, chociaż na pewno chłopcy włożyli całą swoją moc i całą swoją siłę, grali na maksa i dla nich ten turniej już jest bardzo ciężki od początku, bo Stadion Narodowy udźwignęli straszną presję i dali sobie radę z Serbami. Później każdy mecz oczywiście troszkę inny, bo przeciwnicy troszeczkę egzotyczni, ale dźwigają temat. Cóż, no oby tak było, te dwa mecze, a później już z Iranem i z Francją troszkę na luzie, ale to trzeba walczyć o pierwsze miejsce, bo to pierwsze miejsce jest premiowane rozstawianiem później w ewentualnych tej trzeciej fazie turnieju, także chłopaki, grajcie cały czas na maksa.
Byłeś zawodnikiem, wkurzało cię, gdy ktoś w trakcie turnieju zaczynał pytać o medale?
Nie, to są to naturalne, normalne, nasi chłopcy już od paru lat zdobywają od czasu do czasu medale rangi czy Mistrzostw Europy, czy Mistrzostw Świata, oni są do tego przyzwyczajeni, czują się dobrze. Oczywiście o tym głośno nie mówią, ale każdy sportowiec też nie może powiedzieć, że przyjechał na turniej, nawet przyjeżdżali Australijczycy czy Portoryko i mówią, oni przyjechali zdobyć medale, zdobyć Mistrzostwo Świata, bo to jest normalne u sportowca. Nasi chłopcy, jestem przekonany, że noszą to w sercu i w głowie, że są dobrym zespołem i stać ich na strefę medalową.